Cześć, tu Przedszkolak pięć. W poprzednim poradniku pokazałem Ci program Camtasia Studio siedem. Jak z niego korzystać oraz jak stworzyć w nim jakiś poradnik lub filmik. I też jak go zapisać. A w tym poradniku pokażę Ci, jak dać go na youtube kropka com. I żeby to zrobić, otwórz swoją przeglądarkę internetową i wejdź na stronę youtube kropka com. Potem kliknij Prześlij film i kliknij Prześlij film wideo w tym żółtym okienku. Teraz wybierz filmik, który zapisałeś. Ja wybiorę ten, który pokazałem Ci w poprzednim poradniku. Kliknij Otwórz i plik zaczyna się przesyłać. Upewnij się, że wybrałeś plik w formacie W M V, a nie w formacie A V I. Po pierwsze, w formacie W M V przesyła się szybciej, a po drugie jest w lepszej jakości. A więc tutaj daj tytuł swojego filmiku, a tutaj daj swój opis. Tutaj daj jakieś tagi, na przykład Camtasia Studio siedem i wybierz kategorię, jaką tylko chcesz. Ja na przykład wybiorę kategorię edukacja. Możesz zaznaczyć dwie opcje. Publiczny, czyli że mogą go oglądać wszyscy. Albo prywatny, tylko wyznaczeni użytkownicy YouTube. Ja zawsze zaznaczam publiczny. To jest zalecane.
Gdy filmik skończy się przesyłać oraz przetwarzać, kliknij Zapisz zmiany. Wtedy Twój filmik lub poradnik będzie już na YouTube i każdy będzie mógł go obejrzeć. I to by było na tyle. No więc zapraszam do subskrypcji mojego profilu na youtube kropka com i na mój kanał na youtube kropka com ukośnik przedszkolak pięć. Proszę o wasze komentarze, opinie oraz oceny. I do zobaczenia. Cześć.